In strength now I'm the only one, only one.
O kurde, ty. Ja się wystraszyłem.
Może będę siedziała tu.
Tak? To ty zostajesz?
Co? Będę...
Zostajesz?
Nie no, przyjdę. A ty idziesz ze mną, czy siedzisz tu?
No, to już zostanę.
Co?
Zostanę. To...
Weź to.
Poczekaj, bo kurde, chcę zsiąść.
To mnie nie przewróć. Ja może zejdę pierwsza.
No spróbuj pierwsze zjeść.
Tylko musiałbyś mi to potrzymać.
No jednak strasznie mnie przeciążasz, wiesz?
W sensie?
No, nie czuję się stabilnie i...
Musisz sam jeździć.
Co?
Musisz sam jeździć.
Ja muszę wyczuć, po prostu nie mam wyczucia.
W ogóle nie czujesz jeszcze chyba tego.
No jak ja zrobiłem nim czterdzieści kilometrów, to co ja mogę o tym powiedzieć?
Mocno szarpie.
Nie? Cześć, Dzień Dziecka, pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, <laughs> druga jazda i pierwsza z plecakiem. Plecaczkiem. No i jeśli mam być szczery, yy, No tak trochę niestabilnie, nie mam wyczucia. Takie trochę mam ruchy nieskoordynowane, ale pewnie wszystko przyjdzie z wprawą. Yy, no, trzeba próbować i jeździć. Jeszcze taki luk na moto. Tam pod domki?
To już mnie przerosło.
Tak?
Nie nadaje się. Co? Za szybko.
Za szybko.
No, strasznie.
sto dwadzieścia pięć jechałem.
Ja nie mam y, kierownicy, nie mam się za co złapać.
No.
Szarpie mnie i mogę wypaść z tego motoru.
Mhm.
Jak ty tak szarpiesz. Straszne zrywy.
No coś mi biegi nie chciały wchodzić.
O, masakra.
Nie wiem czemu.
Myślałam, że spadnę.
Marzyłam tylko, żeby... Nie wiem, a tu można zjechać gdzieś, żeby wolniej? Stąd?
Teraz już trzeba jechać do Oleśnicy.
I to tak trzeba szybko szarpać?
W jakim sensie tak szybko szarpać?
Z taką prędkością trzeba jechać?
Można jechać wolniej, no.
Ja się nie nadaje chyba na tego.